Moi drodzy, jak na pewno doskonale wiecie, czterech ewangelistów ma przyporządkowane cztery symbole. I tak na przykład Marek ma przyporządkowany symbol lwa, Mateusz człowieka, święty Łukasz woła, a święty Jan, ewangelista i apostoł, ma przyporządkowany symbol orła. I nie jest to oczywiście bez znaczenia. I tak na przykład Marek ma lwa dlatego, że jego Ewangelia rozpoczyna się od stwierdzenia, od słów głos wołającego na pustyni. Prostujcie drogę Panu. Głos, oczywiście on mówi o Janie Chrzcicielu, ale ten głos związany jest z głosem, który można najczęściej usłyszeć, usłyszeć na pustyni. Jest to głos lwa. Stąd właśnie ten symbol. Poza tym sam Jezus jest niejako nacechowany jak król zwierząt, czasami groźny, dynamiczny i tak dalej. Jeżeli chodzi o Mateusza, Mateusz ma przyporządkowanego człowieka, dlatego że jego Ewangelia rozpoczyna się od ludzkiej genealogii Jezusa Chrystusa. I faktycznie jest to z tym mocno związane. Poza tym, też jest taka ciekawa sprawa, sam człowiek, którego pokazuje nam, znaczy który został przyporządkowany do Mateusza, świadczy również o tym, że Jezus był nauczycielem Izraela. Łukasz ma przyporządkowanego woła. Dlaczego? Dlatego, że cały opis Ewangelii świętego Łukasza rozpoczyna się od składania ofiary w świątyni. No i zostaje nam czwarty ewangelista. Jest to święty Jan Apostoł. No właśnie, i o nim będziemy trochę mówić, bo z nim jest związany symbol orła. Dlaczego orzeł? Dlatego, że całość Ewangelii rozpoczyna się od pięknego słowa. Jakiego? Na początku było Słowo, Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga, wszystko przez nie się stało, z tego co się stało i tak dalej, i tak dalej, czyli wspaniały prolog Ewangelii Jana. Mówi się, że Jan swoją teologią dotknął wyżyn, że wzbił się niczym orzeł do lotu i tam po prostu zobaczył z tych, z tych wspaniałych wyżyn całą Ewangelię, całą historię Jezusa i spisywał Ewangelię. Jest to najbardziej doniosła Ewangelia, wydaje się być taką najbardziej przemyślaną, najpiękniejszy, najpiękniej ubraną w słowa i tak dalej, i tak dalej. Na pewno wielu z was, przynajmniej tak mi się wydaje, widziało film Władca Pierścieni. W tym filmie pojawia się wspaniała postać Gandalfa. Gandalf Szary, który w momencie, kiedy dokonuje swoją walkę z Balrogiem, Ofiarowuje swoje życie na dobrą sprawę, czyli generalnie on wtedy spada w otchłań. I kto go wybawia z tego, z tego, upa- z tego upadku? Posłuchajcie słów z Księgi Władcy Pierścieni napisanej przez Tolkiena. To są słowa Gandalfa. Ogarnęła mnie ciemność, straciłem świadomość i rachubę czasu. Aż wreszcie odnalazł mnie po raz drugi Gwair, władca wichrów. Ten wspaniały orzeł, władca wichrów, Gwair, on właśnie zwraca czarodzieja przyjaciołom. On wyprowadza Gandalfa z tego upadku w śmierć, gdzie zostaje Gandalf pozbawiony wszelkich sił, wszelkiej nadziei. Gwair zwraca Gandalfa i co robi? Co się dzieje z Gandalfem? To jest poprawne pytanie. Gandalf staje się Gandalfem białym, o wiele bardziej potężnym. Ale to nie wszystko. Bo na przykład we Władcy Pierścieni na końcu wszystkiego, czyli w straszliwych ciemnościach Góry Przeznaczenia, dopełnia się los Sama i Froda. Kiedy już pierścień zostaje zniszczony, kiedy już tam wszystko, wszystko ginie, kto zauważa, kto dostrzega Sama i Froda, kto ich ratuje? Orły na czele z Gwairem, władcą przestworzy. E, oczywiście też e, Lewis w swojej książce Opowieści z Narnii ma obraz e, orła. E, jest to orzeł Dalwit. I wiecie, zarówno Tolkien, jak i Lewis, wielcy przyjaciele, e, opisując orła na dobrą sprawę, odwołują się do obrazu zaczerpniętego z Ewangelii według świętego Jana, ale obrazu nie na zasadzie jakiejś postaci, która się tam pojawia i jest to orzeł, ale obrazu całej Ewangelii. Jan Ewangelista napisał nam najwspanialszą Ewangelię. Dotknął samej, samego szczytu teologii i wzniósł się tak wysoko, że swoimi bystrymi oczami, niemalże jak oczy orła, spojrzał na całą historię Jezusa w zupełnie inny sposób. W jaki? No właśnie. Zastanówmy się nad tym e, i zapraszam Was do tego, żebyśmy trochę porozmawiali dzisiaj, pogadali o świętym Janie Apostole.
Jak na pewno pamiętacie, Jan Ewangelista zaraz po swoim prologu opisuje całą scenę związaną z chrztem Jezusa Chrystusa. I tam jest cały szereg wielu szczegółów, które są niesamowicie ważne do tego, żeby zrozumieć przesłanie, jakie daje nam Jan Apostoł. I one też są związane z jego historią. Jan Apostoł był uczniem razem z Andrzejem, był uczniem Jana Chrzciciela. I to właśnie Jan Apostoł razem z Andrzejem poszli za Jezusem, kiedy, kiedy Jan Chrzciciel powiedział do nich, że oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. No właśnie, baranek Boży, który gładzi grzech świata. Nam najczęściej słowo gładzić kojarzy się z czym? Gładzić, czyli złamać, zetrzeć, zmiażdżyć, gładzić, nie? Zetrzeć z powierzchni ziemi. Tyle, że tu wcale nie chodzi o takie gładzenie. Jan Ewangelista zapisuje w tym miejscu greckie słowo airon. A airon, oprócz gładzić, ma jeszcze inne znaczenia, które nijak się mają do gładzenia w tym sensie, jak my to rozumiemy. Bo to znaczy unosić, podnosić, brać na barki. Wejdźmy trochę w cały opis sytuacji. Jan Chrzciciel chrzci na, w ujściu Jordanu do Morza Martwego. Jest to największa depresja na świecie. Więc Jezus schodzi z góry, schodzi na dno, w depresję, w miejsce ujścia rzeki. No bądźmy szczerzy, ujście rzeki, czyli zebrane wszystkie śmieci w jednym miejscu, z całej drogi, jaką rzeka przebyła. Jezus schodzi w to miejsce i co się z nim dzieje? Zostaje zanurzony w tym miejscu, czyli jeszcze niżej niż sam poziom ziemi i zostaje wynurzony na powierzchnię przez Jana Chrzciciela. Czyli mamy całą piękną symbolikę. Jezus zszedł na dno rzeczywistości człowieka, wziął ją na swoje barki i rozpoczął drogę. Uniósł cały świat z jego upadku i dokąd go prowadzi? Na górę. Jaką? Na górę Golgotę. Po co? Po to, żeby tam odmienić życie człowieka. To jest początek. Jan Ewangelista, jak już o tym trochę wspominałem w momencie, kiedy mówiliśmy o mamie synku, czyli o bracie Jana, czyli o Jakubie, Jan Ewangelista był związany z rodem kapłańskim. Najprawdopodobniej tylko Jan Ewangelista wchodzi na dziedziniec kapłański i pomaga wejść tam również Piotrowi, kiedy Jezus zostaje aresztowany. To Jan Ewangelista jest tym, który tak bardzo chciał razem ze swoim bratem, żeby spadały gromy z jasnego nieba na miasto, które nie chciało przyjąć Jezusa do, do siebie. Jan Ewangelista jest w końcu tym, który napisał Ewangelię i on jest w końcu tym, który dał nam bardzo poważną lekcję. Jaką?
Całość Ewangelii można streścić w czterech rzeczach. Pierwsza rzecz to baranek. Jezus od początku jest pokazywany jako baranek ofiarny. O tym też już trochę wcześniej gdzieś się przewijały informacje, bo na przykład mamy taki motyw, kiedy Jezus zostaje ukrzyżowany i Jezusowi jako jedynemu nie łamią kości. I Jan tam zapisuje nam w Ewangelii i stało się to po to, aby wypełniły się słowa Pisma, a kość jego nie będzie złamana. Oczywiście ten fragment odnosi się do Księgi Wyjścia, do opisu składania baranka paschalnego w ofierze, gdzie po prostu nie można złamać jego kości. Jan pokazuje nam Jezusa, który jest prawdziwie ofiarą składaną za człowieka, ofiarą, która może zgładzić grzech, ofiarą, która może dać życie. Druga rzecz, z którą można powiązać Jana, to jest sposób interpretacji jego Ewangelii. Ona jest dwojaka, to znaczy Jan pisze nam historię i ona faktycznie przedstawia konkretne wydarzenia historyczne, ale pod nimi najczęściej schowane jest znaczenie teologiczne. I na przykład znacie ten moment, kiedy Jan daje nam dwa opisy związane z Maryją. Pierwszy, Kana Galilejska. Wspaniałe miejsce, gdzie na prośbę Maryi Jezus rozpoczyna swoją działalność cudotwórczą, czyli dokonuje pierwszego cudu przemiany wody w wino. Drugi opis związany jest z krzyżem i testamentem danym przez Jezusa z krzyża. Oto matka twoja, oto syn twój. Za każdym razem Jezus nie używa wobec Maryi określenia mamo, tylko używa określenia kobieto, niewiasto, gyne greckie. I co to znaczy? Ma to naprawdę bardzo ciekawe znaczenie teologiczne, czyli właśnie warstwa historyczna, warstwa teologiczna. W warstwie teologicznej Jan Apostoł i Ewangelista pokazuje nam bardzo, bardzo ciekawą rzecz. Oto mamy nowe stworzenie świata. Naród wybrany zawsze czekał na swojego Boga i bardzo często na przykład Księga Ozeasza, chociażby do niej się odwołajmy, nawiązu- mówi o tym, że Bóg kocha swój lud tak, jak kocha małżonek swoją żonę. I nagle Jan pokazuje nam opis związany z Kaną Galilejską i wielu interpretuje to w ten sposób, że oto odbywają się zaślubiny narodu wybranego z Bogiem, czyli z Jezusem Chrystusem. I na tym weselu, gdzie dokonują się te zaślubiny, obecna jest nowa Ewa, tak samo jak obecny jest nowy Adam. I Maryja jest nową Ewą. Dlaczego ta interpretacja nowej Ewy? Dlatego, że greckie gyne jest to słowo związane z Septuagintą, czyli z greckim, grecką wersją Starego Testamentu, gdzie hebrajskie Isza, czyli kobieta, zostało przełożone właśnie jako gynę w opisie stworzenia Ewy. Isza, czyli gynę, kobieta, i dokładnie Jan stosuje to samo słowo, gynę, wobec Maryi, czyli pokazuje nam, że Maryja jest nową Ewą, ale zupełnie inną Ewą. Kiedy Ewa zerwała owoc z drzewa poznania dobra i zła i sprzeciwiła się woli Bożej, co robi Maryja pod krzyżem? Zgadza się na to, co dzieje się z Jezusem. I Maryja wytrwała pod drzewem życia, czyli pod drzewem, na którym został ukrzyżowany jej syn Jezus Chrystus. Więc mamy warstwę historyczną i warstwę teologiczną. I tak jest praktycznie w całej Ewangelii Jana. Jan Ewangelista daje nam jeszcze trzecią rzecz. Podczas ostatniej wieczerzy Jezus mówi takie piękne słowa. Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. I żeby zrozumieć to zdanie, to nowe przykazanie, trzeba opowiedzieć o dwóch rzeczach znowu. Po pierwsze, yy, wiemy oczywiście ze Starego Testamentu, że najważniejsze przykazanie dla Izraela brzmiało: będziesz miłował Pana Boga swego z całego swego serca, z całej swojej duszy, ze wszystkich sił swoich i z całej swojej mocy, a bliźniego swego jak siebie samego. Czyli najpierw miłość Boga, potem miłość bliźniego jak siebie samego, czyli ja muszę kochać Boga, siebie i wtedy mogę kochać bliźniego. A Jezus odwraca ten porządek. Jezus mówi: miłujcie się wzajemnie. W innych Ewangeliach możemy znaleźć wspaniały opis, kiedy Jezus mówi na przykład takie słowa: jeżeli przynosisz swój dar przed ołtarz, a jesteś poróżniony ze swoim bratem, to zostaw swój dar przed ołtarzem, a idź pojednaj się najpierw ze swoim bliźnim. Jezus odwraca porządek. Zawsze normalnie, my nawet tak myślimy. Ludzie dwudziestego pierwszego wieku, którzy od dwóch tysięcy lat yy, znają historię Jezusa Chrystusa, my wciąż mamy w głowie zakodowane, że my musimy oddawać przede wszystkim cześć Panu Bogu, przede wszystkim Go kochać, Go szanować, nie? A potem bliźniego. A Jezus to odwraca. Zostaw swój dar dla Pana Boga. Panu Bogu twój dar się nie przyda, jeżeli ty nie pojednasz się z bliźnim. Najpierw idź i pojednaj się ze swoim bliźnim. Najpierw idź i miłuj twojego bliźniego, tak jak ja was umiłowałem. Co się za tym kryje? Po grecku ten zapis tego zdania brzmi dokładnie agape eis allelus. Miłujcie się nawzajem. Agape, czyli miłować. Co znaczy agape? Co znaczy miłować? To jest dosyć Trudne słowo do przełożenia. Tak naprawdę w polskiej rzeczywistości nie jest to aż tak, tak, takie łatwe. Ale na przykład można oddać to agape w bardzo prosty sposób. Jest to miłość rzetelna, zdolna do tego, żeby ofiarować wszystko, nawet własne życie, dla dobra drugiego człowieka. Jeżeli tak, jeżeli faktycznie o taką miłość chodzi, to znaczy, że my jako katolicy, jako chrześcijanie jesteśmy zobowiązani do tego, żeby tak kochać naszych bliźnich, żeby być nawet gotowymi oddać za nich życie, za każdym razem. Czy tak jest? Jezus u Jana dokładnie daje nam to przykazanie. I to przykazanie jest obecne non-stop. Otwórzcie sobie pierwszy list świętego Jana, apostoła. I co tam przeczytacie? Dokładnie to samo. Miłujcie się wzajemnie. Cały czas Jan przypomina nam o tym przykazaniu. Bo Jezus tak nas umiłował. Jezus oddał za nas swoje życie. My go zabiliśmy, a On i tak wybaczył. Był gotowy oddać wszystko za nas, bo On faktycznie miłuje. I czwarta sprawa to tak zwany chrystocentryzm Ewangelii Janowej. Dla Jana, apostoła i ewangelisty, zawsze najważniejsze jest to, żeby Jezus stał w centrum. I tak oto można byłoby powiedzieć, że jeżeli zadamy jakiekolwiek pytanie dotyczące sensu naszego życia, dotyczące śmierci, dotyczące życia, czego, czegokolwiek, to Jan by zawsze dał nam odpowiedź Jezus. Ojciec Adam Szustak w tym roku robi straszne rekolekcje i komentuje Księgę Apokalipsy, którą zresztą też napisał Jan, apostoł i ewangelista. Zachęcam was do tego, żebyście tych rekolekcji posłuchali. Ja je streszczę dosłownie w jednym zdaniu, bo w sumie mamy tylko to jedno zdanie do powiedzenia. Najważniejszy jest Jezus. Cała Księga Apokalipsy co nam pokazuje tak naprawdę? Mamy Jezusa Chrystusa w centrum jako baranka, baranka, który oddał życie, baranka, który umarł, ale żyje, baranka jakby zabitego. Zawsze baranek stoi w centrum. I tak, są ci, którzy zginęli, nie? Ale w-, obmyli się, wyprali swoje, wyprali swoje stroje we krwi baranka. I co? I oni są w niebie. Wszyscy oddają cześć komu? Barankowi. Tam cały czas chodzi o baranka. Baranek, baranek, baranek. Jakie jest przesłanie yy, całej Księgi Apokalipsy? Bardzo proste. Nieważne, co by się wydarzyło, baranek zwycięży. Nieważne, jak bardzo byłoby źle w naszym życiu, baranek zwycięży. Nieważne, jak wielka tragedia działaby się w świecie. Nawet jeżeli powstałaby bestia, nawet jeżeli powstanie fałszywy prorok, nawet jeżeli Kościół będzie prześladowany, nawet jeżeli ludzie będą ginęli, baranek zwycięży.
Bo bestia nie może zwyciężyć baranka. Bo sąd według Jana, sąd polega na tym, że albo się odrzuca Jezusa, albo się go przyjmuje. A jeżeli ktoś odrzucił Jezusa, to już jest na przegranej pozycji, bo On zwyciężył, On zmartwychwstał. Jan Apostoł, oprócz tej całej teologii, którą teraz próbowałem streścić dosyć nieudolnie, ma też niesamowite patrzenie w ogóle na całą historię świata. Jakbyście przeczytali Ewangelię, przeczytali jego listy i potem jeszcze Apokalipsę, w tym kluczu właśnie, gdzie Jezus Chrystus, który jest barankiem, który podźwignął świat z upadku, który oddał swoje życie, przelał krew po to, żeby wyzwolić człowieka, żeby jego odkupić, żeby zapłacić dług, który człowiek zaciągnął wobec Boga, kiedy grzeszył i nie mógł w żaden sposób Pana Boga zadowolić żadną ofiarą. Jeśli byście przeczytali to wszystko właśnie w tym kluczu, że Jezus Chrystus jest w centrum wszystkiego, zupełnie inaczej byście odebrali i Ewangelię, i Apokalipsę, i listy Jana. Jan Apostoł jest kimś, kto podczas ostatniej wieczerzy spoczywał na piersi Jezusa, wsłuchując się w bicie serca swojego mistrza. I jest jedynym apostołem, który mówi tak bardzo dosadnie o tym, że trzeba miłować siebie nawzajem. I do tego nawołuje wielokrotnie. Dlaczego? Dlatego, że on słyszał miłość. On słyszał prawdziwą miłość. I myślę, że gdybyśmy tak weszli sobie w tę historię Jana i tak, tak naprawdę pomedytowali to, co on nam daje, usłyszelibyśmy bicie serca pełnego miłości, bezinteresownej miłości. Jan Apostoł i Ewangelista jest nazywany apostołem miłości, bo faktycznie on najwięcej o tej miłości pisze. Ponadto tradycja bardzo ściśle wiąże go ostatecznie z Maryją. Na pewno wiecie o tym, że pierwszy sobór, który określił Maryję mianem Theotokos, to był sobór w Efezie. I nie jest to bez znaczenia, bo według tradycji Jan Apostoł z Jerozolimy za czasów prześladowań, które tam wybuchły, udał się, no trochę dłuższą drogą, ale ostatecznie udał się do Efezu. Już po roku siedemdziesiątym. I w Efezie dokończył swojego żywota. Tam też jest jego grób do dzisiaj. A na pewnej górze znajduje się dom, domek, nazywany domem Maryi. Jest taka tradycja, która mówi, że Maryja została w niebo wzięta właśnie w Efezie, że tam dopełniła swojego życia ziemskiego. I z tym wydarzeniem związane są dwie historie. Pierwsza z nich To kwestia tego, że niedaleko góry wybuchł bardzo duży pożar i naprawdę strawił bardzo, bardzo duży teren, ale samej góry nie dotknął. Niektórzy twierdzą, że jest to cud, który świadczy o tym, że jest to faktycznie miejsce szczególnie przez Boga wybrane. Drugi dowód to objawienia błogosławionej Katarzyny Emmerich, która w sumie pisząc o tym, że widziała Maryję, która mieszkała w małym domku nad brzegiem morza, że słyszała szum morza, że tam były skały i tak dalej, no ale w Jerozolimie takich widoków nie ma. No i okazało się, że kiedy odkryto tą górę, kiedy odkryto ten domek na tej górze, że faktycznie takie są widoki. Więc najprawdopodobniej Maryja została w niebo wzięta właśnie z Efezu. I Jan Apostoł daje nam w Apokalipsie piękny obraz niewiasty obleczonej w słońce, która na swojej głowie ma wieniec z gwiazd dwunastu i tak dalej. Znowu symbol niesamowicie piękny. Zmartwychwstania, które my czekamy, a którego już doświadczyła Maryja, bo ona już jest zmartwychwstała, bo już jest w niebie, została w niebo wzięta, to jest obleczenie człowieka w chwałę Bożą. Jak to mówi święty Paweł, nie wiemy, jak Bóg wygląda tak w ogóle teraz i tak dalej, że tylko Jezus nam się, że Jezus tylko nam objawił to, jaki jest Bóg i tak dalej, że Jezus jest Bogiem oczywiście i w ogóle i w szczególe, ale jeszcze się nie objawiło, czym my będziemy. Ale na pewno, kiedy spotkamy Boga, staniemy się tacy, jakim jest On. Nie? Bardzo mocne, bardzo mocne słowa Pawła, ale one świadczą o tym, że yy, my wszyscy zostaniemy niejako przebóstwieni. Yy, I to jest właśnie ten obraz obleczenia w słońce. Nie? Chrystus jest słońcem, które wzeszło, yy, słońcem, które oświeciło nas, mieszkających w mrokach i cieniach yy, grzechu i śmierci. Znowu obraz iście Jana Apostoła i Ewangelisty, noc i ciemność przewijają się w jego Ewangelii praktycznie non-stop. A z drugiej strony wieniec gwiazd dwunastu. Po pierwsze, królowa dwunastu pokoleń Izraela, po drugie, królowa nowych dwunastu pokoleń, tych, które powstały niejako na łonie dwunastu apostołów. Jan, obserwując Maryję, jej życie, poznając jej życie, yy, najprawdopodobniej zobaczył w jakiś sposób duchowy, poprzez wiarę, nie wiem jak to inaczej nazwać, yy, że Maryja faktycznie jest tą, która została wzięta do nieba. Yy, Z tych moich notatek, które tutaj mam, to myślę, że jeszcze warto wspomnieć o tym, że Apokalipsa, o której już mówiłem, powstała wtedy, kiedy za panowania cesarza Domicjana święty Jan został zesłany na wyspę, na wyspę Patmos i to właśnie na tej wyspie powstała cała Apokalipsa.
Z Ewangelii według świętego Jana. Piotr odwrócił się i zobaczył ucznia, którego Jezus miłował, idącego z tyłu. To on podczas wieczerzy oparł się na jego piersi i zapytał: Panie, kto cię zdradzi? Gdy Piotr go spostrzegł, rzekł do Jezusa: Panie, a co z nim będzie? Jezus mu odpowiedział: Jeśli zechcę, żeby on pozostał aż do mego powrotu, czy to twoja sprawa? Ty pójdź za mną. Rozeszła się więc między braćmi wiadomość, że ten uczeń nie umrze. Tymczasem Jezus wcale nie powiedział, że nie umrze, lecz jeśli zechce, aby on pozostał aż do mego powrotu, czy to twoja sprawa? Jan Ewangelista jest tym, który jako jedyny zmarł śmiercią naturalną i faktycznie żył najdłużej ze wszystkich apostołów Jezusa Chrystusa. Jan Ewangelista i apostoł jest jedynym, który zmarł śmiercią naturalną w roku setnym po narodzeniu Jezusa Chrystusa w Efezie. Tam do dzisiaj jest jego grób, tam do dzisiaj są ruiny bazyliki wzniesionej na miejscu jego pochowania. I chociaż trochę mało w sumie tej historii Jana opowiedziałem i bardziej skupiłem się na Jezusie, to wcale nie jest to przypadek. O Janie trochę mówiłem, w, kiedy mówiliśmy o Andrzeju, kiedy mówiliśmy o świętym Jakubie, to Jan nam się przewijał trochę. W ogóle w poprzednich odcinkach wielokrotnie nawiązywałem do Jana, bo on się pojawiał. Mniej lub bardziej, ale był obecny. Natomiast, żeby zrozumieć dobrze Jana, to trzeba zrozumieć dobrze całe jego przesłanie. To był facet, który najbardziej oddany był Jezusowi i który naprawdę tak bardzo wierzył, że wytrwał do końca i stanął pod krzyżem. Zastanówcie się trochę nad tym, to co wypływa w sumie z historii Jana. Po pierwsze, czy wy wierzycie w Jezusa Chrystusa i czy On jest centrum waszego życia? Po drugie, czy wy miłujecie siebie nawzajem? Czy wy miłujecie ludzi, którzy może wobec was źle postępują? Po trzecie, zastanówcie się nad tym, czy chcielibyście w końcu może usłyszeć bicie serca Zbawiciela, pełnego miłości serca. I po czwarte, pomódlcie się może dzisiaj trochę za wstawiennictwem świętego Jana Apostoła i Ewangelisty. Po prostu o miłość.